Hejka kochani, witam na moim kanale. Dzisiaj będzie moja poranna rutyna podczas wakacji dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Budzę się oraz wstaję i odgarniam sobie włosy. Wstaję z łóżka oraz zakładam moje kapcie i idę sobie zjeść jakieś śniadanko. Otwieram lodówkę i zastanawiam się, hmm, co sobie dzisiaj zrobić na śniadanko. Zaczęłam sobie robić śniadanko i chwilę też z Julką pogadałyśmy, pośmiałyśmy się. Ogólnie zrobiłam sobie herbatkę, jak chcecie wiedzieć, to zrobiłam sobie herbatkę malinową, bardzo dobra. Potem idę na górę z herbatką i idę ogólnie pościeć łóżko w pokoju i ubrać się. Otwieram szafę i zastanawiam się, co sobie dzisiaj ubrać. Dzisiaj ubrałam taką zwykłą bluzę z kapturem ze Stitchem, z House'a oraz takie zwykłe dżinsy.
Tearing out, tearing out pieces of me to replace the broken pieces of.
Tearing out, tearing out pieces of me to replace the broken pieces of.
Później sobie odpalam Netflixa i po prostu szukam jakiegoś fajnego filmu lub serialu i sobie oglądam po prostu. Zależy po prostu, czy znajdę jakiś fajny serial albo jakiś fajny film, to oglądam albo serial, albo film. Okej kochani, a to koniec dzisiejszego odcinku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał i co? Widzimy się w następnym odcinku. Pa!